Są wzorem do naśladowania, przeżyli ze sobą ponad pięćdziesiąt lat, wspierając się w trudnych chwilach i ciesząc się wspólnym szczęściem. Sześć par małżeńskich z Tarnobrzega obchodziło jubileusz złotych godów. Wszystkie pary zawierały związki małżeńskie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Dokładnie pięćdziesiąt jeden lat temu przysięgali sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Przysięgi tej dotrzymali do dziś. Uroczystość z okazji jubileuszu Złotych Godów, która została zorganizowana w Zamku Dzikowskim, była okazją do uhonorowania jubilatów medalami i dyplomami.
Od serca takie szczere podziękowanie za wasz wkład w Polskę. Przygotowaliście ten teren, żebyśmy my dzisiaj mogli to zrobić. To trochę tak patetycznie brzmi, ale naprawdę tak myślę. Mój szacunek, niektórzy oso- niektóre osoby tu mnie znają, do osób, które są troszkę ode mnie starsi o rok czy dwa, jest naprawdę bardzo wielki. Cieszę się, że mamy takich ludzi jak wy, którzy dadzą, dają swoim przykładem, że wartości, które kiedyś nam nasi rodzice wpoili, dzisiaj one są również ważne. Że potraficie być ze sobą przez pięćdziesiąt lat, znosić siebie nawzajem, kochać siebie, bo bez tego na pewno nie, nie można być razem. Nie da się być razem przez pięćdziesiąt lat, jeżeli człowiek do drugiego człowieka nie czuje czegoś więcej niż tylko e, to, że chce z nim być. Musi być uczucie.
Wśród sześciu uhonorowanych par znaleźli się państwo Zofia i Bolesław Ziębowie. Dobrze pamiętają początki swojej znajomości.
To było w Iwoniczu, w romantycznych okolicznościach i w pięknej, wśród pięknej przyrody.
Przez te wszystkie lata na pewno państwo doczekali się dzieci, wnuków. Jak to było?
Tak, mamy dwóch synów i jedną wspaniałą wnuczkę.
No bo prawdziwa miłość pojawia się razem z pierwszą wnuczką. Taka jest prawda.
Wyróżnione pary są dowodem na to, że można przeżyć ze sobą długie lata. Patrząc na jubilatów obchodzących złote gody, można śmiało powiedzieć, że nic tak nie uskrzydla jak małżeństwo. Jaką mają receptę na tak udany i szczęśliwy związek?
Myślę, że związek trzeba pielęgnować, tak jak ogród, żeby potem wydawał wspaniałe owoce. <clears throat> Podstawą jest na pewno miłość, ale trzeba też tolerancji, wyrozumiałości, no i wzajemnego wsparcia, bo są różne dni, piękne, a czasem trudne. I trzeba mieć kogoś obok, kogo się kocha i kto nie zawiedzie.
Cichej nocy nie było naprawdę. Szczęśliwie żeśmy spędzili. Doczekując dwoje dzieci.
Wydaje mi się, że no, nie ma problemu, jeśli się dwoje osób, dwie, dwie osoby zgada w domu, jeśli podejmują pewne sprawy, decyzje wspólnie, no to wszystko jest dobrze.
Jak przystało na jubileusz, nie zabrakło kwiatów, życzeń, symbolicznej lampki szampana i tradycyjnego odśpiewania sto lat.
I życzę wam, żebyście, żebyśmy się mogli spotkać znowu za pięćdziesiąt lat i wspólnie po, poświętować.
Dziękujemy za zaszczyt, jaki nas dzisiaj spotkał. Nie powiem, że nie czekaliśmy na to, bo czekaliśmy, bo jeżeli jest się ze sobą pięćdziesiąt lat i kapkę dłużej, To się już czeka na to, by te kupony tak zwane odcinać. Na zakończenie chciałabym przywołać, tak myślę głośno, jakiś ważny fragment, może Cypriana Norwida, który pisał: przecież i ja ziemi tyle mam, ile jej stopa ma pokrywa, dopokąd idę. Więc w tej drodze dalszej wszystkiemu, wszystkim Państwu bardzo serdecznie życzenia najlepsze przesyłamy.
Specjalnie dla jubilatów z okazji złotej rocznicy ślubu zaśpiewali młodzi wokaliści ze studia piosenki Tarnobrzeskiego Domu Kultury.
Mamo, tyś płakała, oczy tyś miała szerokie, czy cię znowu skrzywdził ktoś? Oni cios zadali, ludzie ze stali, patrzą ci w oczy, gdy mówisz dość. Jak ja cię obronię i po czyjej stronie stanąć mam dziś, gdy oczu wrogich sto, krzyk mój to za mało. Zabierz mnie, mamo, gdzieś tam daleko, daleko stąd.